Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziesty drugi rok, imieniny Danuty.
Krzysiek, dawaj.
Na działce Jurków przebywa jakiś jegomość z obcych stron.
U sąsiadów na czwartaku rojno gwarno, jak w Sylwestra ruch.
Nie wiem, kto to jest, wiem tylko, że jest tutaj.
Radio i patefon gra na zmianę, tango nasze tango ukochane.
Wielki wódz, Zielona Stopa i jego żona, Zielona Żabka, witają w naszym pueblo.
No i wszystkie kuchty do drzwi się garną, wytężają słuch.
Witam, witam, witam. Patrz, my się witamy, a on nakręca Danusi.
Śpiewa gość, gdy sobie powie
No.
No i zapraszamy.
melodię za dwóch.
A mnie też zapraszasz?
U cioci na
No przecież jak, przecież
Wodzu?
imieninach są goście, jest rodzina, więc program
ja ci już powiedziałem, Zielona Stopa i Zielona
Kto jest stopa, kto żabka?
się rozpoczyna.
Kto stopa, kto żabka?
Do śmiechu, no i do łez.
A,
Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy
Grzesiek, no.
Gdzie my jesteśmy w tej chwili?
kafika, brat szwagra
Co to za drzewo?
To jest palma afrykańska.
obstawia byka, a zięć toreadorem
A, a, co,
Haiti.
jest.
a co to się to drze tutaj na tej palmie?
Gość jeden na grzebieniu
Co to to jest?
Krzyknięta małpa.
gra operę, drugi niby z radia jest spikierem.
Przeklęta małpa? Ja słyszałem, że tutaj u was był wódz Indianów Tititaka.
Mańka jest dziewczyna, gwiazdę robi
Zielona Stopa.
Krzywe nogi, grzmiąca sraka.
z kina, Felka wróży z rąk i z nóg.
W rzeczy samej.
Cioci na imieninach jest flaszka, dwie butle wina, śledź pączki i wieprzowina. Są goście i morowo jest. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy kafika, brat szwagra obstawia byka, a zięć toreadorem jest.
Pijemy kawkę, zajadamy kiełbachę z grilla i to wszystko ku chwale solenizantki, którą właśnie teraz przybliżam. To jest Danuta.
U cioci na imieninach są goście i jest rodzina, więc program się rozpoczyna.
Działka w pełni rozkwitu. Przy wejściu piękne, pnące róże, które zaczynają kwitnąć.
Do śmiechu, no i do łez.
Róże drobnokwiatowe, ale przepiękne jak zakwitną.
Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy kafika, brat szwagra odstawia byka, a zięć toreadorem jest.
Jest a jakże warzywnik, także na bieżące potrzeby
U cioci na imieninach jest flaszka, dwie butle wina, śledź pączki i wieprzowina.
świeże warzywka są pod ręką. Można sobie tutaj nawet na działce ugotować zupkę. Oprócz grilla oczywiście, wszystko tutaj jest.
Są goście i morowo jest. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy kafika, brat szwagra odstawia byka, a zięć toreadorem jest.
Piękna altanka.
Ole!
Wyposażenie w środku komfortowe.
U sąsiadów na czwartaku rojno gwarno, jak w Sylwestra ruch. Radio i patefon gra na zmianę.
Kominek.
Tango nasze tango ukochane.
Służący jako grill, a można także nawet wędzić.
No i wszystkie kuchty do ich drzwi się garną, wytężają słuch.
Sowy,
Śpiewa każdy sobie powie melodię za dwóch.
huśtaweczka,
U cioci na imieninach są goście, jest rodzina, więc program się rozpoczyna.
pod drzewem ptactwo. Jest tutaj także gąsienica,
Do śmiechu, no i do łez. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy fika, brat szwagra odstawia byka, a zięć toreadorem jest.
ale jest to gąsienica od koparki.
U sąsiadów na czwartaku rojno gwarno, jak w Sylwestra ruch.
A spoczęła pod palmą.
Radio i patefon gra na zmianę.
I jeszcze trzeźwa.
Tango nasze tango ukochane. No i wszystkie kuchty do ich drzwi się garną, wytężają słuch.
To tak dla żartu, bo my się posilamy tylko kawę, kawą i piwkiem bezalkoholowym.
Śpiewa każdy sobie podje melodię za dwóch.
A tu małpiszon, który się strasznie drze, jak go dotknąć.
U cioci na imieninach są goście, jest rodzina, więc program się rozpoczyna.
O, właśnie.
Do śmiechu, no i do łez.
Papuszka ta.
Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy fika, brat szwagra odstawia byka, a zięć toreadorem jest.
Zakątek ogrodu z morskimi akcentami.
Gość jeden na grzebieniu gra operę, drugi niby z radia jest spikerem. Mańka jest dziewczyna, gwiazdę robi z kina, Felka wróży z rąk i z nóg. U cioci na imieninach jest flaszka, dwie butle wina, śledź pączki i wieprzowina.
A to dwie psiapsiółki od lat. Moja żona i Danuta.
Są goście i morowo jest. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy fika, brat szwagra odstawia byka, a zięć toreadorem jest.
I dużo groźny pies, proszę, uwiązany na łańcuchu, żeby tutaj nie napadał na człowieków. Biuro rachunkowe, to znaczy się działkowy kibelek.
Pod palmą.
U sąsiadów na czwartaku rojno gwarno, jak w Sylwestra ruch.
A tutaj miejsce, gdzie czerpie się wodę.
Radio i patefon gra na zmianę, tak to nasze tango ukochane.
Można się też schłodzić, tak jak dzisiaj. Jest bardzo ciepło, a nawet gorąco.
No i wszystkie kuchty do i drzwi się garną, wytężają słuch.
I to wszystko mieści się pod drzewem, pod rozłożystą jabłoneczką.
Śpiewa każdy sobie powie melodię za dwóch. U cioci na imieninach są goście, jest rodzina, więc program się rozpoczyna. Do śmiechu, no i do łez. Wuj Michał jest za magika, szwagierka walczy kafika, brat szwagra obstawia byka, a zięć toreadorem jest.
Bez okularów, no. Ale jedno zrobiłeś, jedno zdjęcie mam tylko.
Gość jeden na grzebieniu gra operę, drugi niby z